Napchamy tak tego.
Tu się odbywa nielegalny załadunek legalnego towaru.
Znowu ślepy.
Tak. Mamy nowego człowieka w bandzie. Zamieniamy ślepych. Tamten to wygląda nasz od razu na niepełnosprawnego, a ten to tutaj wygląda porządnie człowiek. A ile tego tu jest?
No, trzy worki pełne auto. To zrobię mniejsze może, co? Worki.
Mniejsze, no. Ja to zawsze woziłem takie w reklamówce z Biedronki.
Hej Marcin.
Też jesteś Marcin?
Tak.
Co ty gadasz?
No mówiłem, że to jest ślepy 2.
Ty. Jakbyśmy tamtego wzięli, to byśmy ci go tu zostawili.
Nikt by się nie zorientował.
Ile jeszcze? Tyle samo?
Więcej, 5.
A ile tu jest?
Cztery dopiero.
Człowieku, co takie wielkie te wory, ty? Co to takie duże te wory? Trzeba kłaść na fotele. A w pionie nie za bardzo, nie lubią jeździć.
Nie lubią, ale będą musiały.
Poważniej 5 musi wejść do środka?
No.
Czy tu wejdą?
No jak wejdą?
Ty poczekaj, trzeba by tu jakimś może co chycić czymś, nie? Czy od przodu wezmę stamtąd i zamkniemy? Poczekaj, jak to zrobić?
Trzeba było żukiem przyjechać.
Trzeba, Grzesiu. Ty, napad się za... Dobra, na fotele wejdą ile? Ze 2, ze 3? Fotelik zapniemy jeden poli. Cholera. Jak ja to policzyłem? Poczekaj, zaraz to przeliczymy.
10 worków. Jo, przyjadę pakunkowym.